Jestem Krzysiem. Cześć, nazywam się Kris Kaleta i niedługo w wydawnictwie Pactwa będę publikował swoją pierwszą książkę e, Podróżności. Tak naprawdę książkę planowałem napisać od e, liceum, od, od e, nawet wcześniej w gimnazjum i w podstawówce chodziły mi myśli po głowie, żeby napisać coś swojego, żeby podzielić się swoimi słowami z, ze światem. Natomiast w pewnym momencie po tym, jak odszedłem z korporacji i, i postanowiłem um, jeździć po świecie, stwierdziłem, że to będzie najlepszy moment na to, żeby um, spróbować się ten pomysł zrealizować i napisać te kilka słów. Um, I w momencie wyjazdu do Ameryki jeszcze nie wiedziałem, że będzie to książka. Cała podróż nie zaczęła się w, w momencie, w którym odszedłem z korporacji i zacząłem ruszać w drogę, bo to ruszanie w drogę nie trwało jednego momentu, nie trwało dwóch minut, tylko trwało tak naprawdę dobrych kilka miesięcy. Ale cała podróż zaczęła się dużo wcześniej i poruszam nawet ten wątek w jednym z fragmentów książki. Zaczęła się wtedy, kiedy pierwszy raz namówiłem moją mamę na to, żeby mnie puściła samego do, do, do Krakowa, żebym przejechał te kilkadziesiąt kilometrów do miasta obok, do mojej rodziny. I w, wybrałem się sam, wsiadłem w pociąg, przejechałem kilka przystanków, tak naprawdę niewiele ponad czterdzieści minut i od tamtej pory jestem w ciągłej podróży. Tak naprawdę podróż to e, cały poziom mojego życia, który, który definiuje niektóre z moich decyzji i wielokrotnie musiałem podejmować decyzję A lub B, gdzie B zawsze stanowiło, za, zawsze stanowiła podróż i zawsze wybierałem tę, tę, tę drugą opcję, tą, tą drugą opcję. Podróżuję w każdy sposób, na każdą modłę. Ostatnio słyszałem o, o takim koncepcie, który nazywa się podróżą intuicyjną, to znaczy, że w podróży liczy, liczy się tylko i wyłącznie moment podejmowania decyzji i, i, i własna intuicja, w którym kierunku podążać. I, i tak najczęściej podróżowałem, że dojeżdżałem na skrzyżowanie większych dróg i mogłem pojechać dalej w kierunku dżungli albo nad morze. I zawsze podejmowałem decyzję w tym danym momencie, to znaczy jak zawiał wiatr i było ciepło i chciało mi się wykąpać w oceanie, to, to kierowałem się na wodę. Jeżeli miałem ochotę pobyć w ciszy i popatrzeć na góry i chmury, to wybierałem się w, w górę, górę drogi, tak? W górę ścieżki.
Cała, cała ta podróż opierała się na podejmowaniu tej decyzji w ułamku sekundy, to znaczy, że chcę w jakimś miejscu na przykład pozostać przez kilka tygodni czy kilka miesięcy i pożyć z ludźmi, którzy tam, tam są i posłuchać tych ludzi, o czym oni opowiadają. Um, I z nimi dzięki temu mogłem, mogłem się nauczyć tego, o czym jest ich świat, o czym, o czym jest ich codzienność, a ze swojej strony mogłem tę codzienność przeżywać. I w, w kontekście, w kontekście podróży najważniejsze dla mnie jest właśnie to, żeby każdy dzień był, przynosił jakąś gamę uczuć i czy to są uczucia negatywne, czy to są uczucia pozytywne, to nie ma najmniejszego znaczenia, dlatego że liczy się tylko i wyłącznie ta, te, ten, ten ogrom doświadczeń, które, które ze sobą przywieziesz i którymi później się możesz podzielić, czy to w formie słów, czy to w formie e, emocji skierowanych do twoich znajomych, do twojej rodziny, bo to, czego nauczysz się w czasie wyjazdów, to, czego nauczysz się w innych, w innych kulturach, żyjąc na co dzień z innymi ludźmi, przeniesie się później na sposób, w jaki będziesz podchodził do, do swojego codziennego życia. Miałem lecieć do, bezpośrednio do Teksasu i później do Meksyku, gdzie miałem się odnaleźć. Nie miałem żadnego planu tak naprawdę związanego z tym, z tym państwem. Okazało się jednak, że na lotnisko dotarłem z lekkim opóźnieniem i z dużą, dużą stratą w portfelu wyleciałem jednak do Nowego Jorku i spędziłem noc w Central Parku, śpiąc bez, z bezdomnymi z plecakiem pod głową i, i tak zaczęła się moja przygoda w Amerykach. Z Nowego Jorku trafiłem do Meksyku. Z Meksyku e, pojechałem dalej na południe, po, przejechałem przez wszystkie państwa Ameryki Środkowej, od Gwatemali przez Salwador i Honduras. Mieszkałem i pracowałem w wielu z tych miejsc. <clears throat> Dalej bywałem e, na różnych etapach w Nikaragui, w Kostaryce i w Panamie. Podróże w takim stylu, w jakim ja podróżowałem, czyli na bardzo niskim budżecie, są możliwe, ale nie są aż tak przyjemne, jak większość ludzi mogłoby sobie je wyobrażać. Wszystko tak naprawdę zaczęło się od tego, że jeszcze jako kilkulatek zmusza, <laughs> mama zmuszała mojego brata do tego, żeby mi czytał komiksy na podłodze w naszym domu rodzinnym. Mój brat zaczął się bardzo denerwować, ponieważ nie chciał marnować czasu na to, więc nauczył mnie czytać. W wieku czterech lat zacząłem czytać jak swojego pierwszego Kajko i Kokosza i w wieku pięciu lat byłem już zapisany do lokalnej biblioteki.